Witamy Państwa bardzo serdecznie kolejny raz.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Jurko, w ostatnim naszym odcinku, gdy rozmawialiśmy o przygotowaniu na trudne czasy, jako jeden z elementów podałeś bezpieczeństwo, a to obejmowało także posiadanie broni.
Oj, to spowodowało oddźwięk.
Dokładnie, to spowodowało duże poruszenie u naszych widzów i zrodziło się mnóstwo różnych pytań, dlatego teraz chcemy poświęcić ten odcinek właśnie temu tematowi. Więc tak pytanie, czy Jezus kazał <laughs> uczniom kupować broń? Bo myśl o tym, żeby chrześcijanin czy wierzący w Jezusa posiadał broń, wielu osobom wydaje się niezgodna z przesłaniem, jakie głosił Jezus. Nawet nasza jedna słuchaczka, nasza znajoma zadała takie pytanie i tutaj dziękujemy jej bardzo za to pytanie i pozdrawiamy ją.
To pozdrawiamy właśnie.
Pozdrawiamy Magdę. <laughs> Tak. I wróćmy do tematu. Mówimy tu o broni, ale tak naprawdę w takim razie wróćmy do tego, co głosił Jezus tak naprawdę. Skoro podajmy wątpliwość, tak, widzowie nasi, o tej sprawie broni, tak mówicie, co naprawdę głosił Jezus? Czy mógłbyś powiedzieć?
Dobre pytanie. Jezus przede wszystkim głosił dobrą nowinę o królestwie. O Jego królestwie, które rozpoczęło się, o królestwie prawdy, sprawiedliwości, wolności i miłości. Po drugie, powiedział, uprzedził, że pójście za Nim, stanie się Jego uczniem, spowoduje rozdźwięk, podział. Jedni będą za, drudzy będą przeciw. Ze strony tych, którzy zdecydują się pójść za Nim i zostać Jego uczniami, Jego naśladowcami, będzie do zapłacenia cena. Cena niezrozumienia, odrzucenia, prześladowań itd.
Czasem śmierci.
Czasami, jak w przypadku pierwszych uczniów i później w wielu miejscach na świecie do dnia dzisiejszego, niektórzy z tego tytułu, że są uczniami Jezusa, ponoszą śmierć.
Mhm.
Ale przede wszystkim trzeba powiedzieć, że Jezus, kiedy przyszedł, rozpoczął w historii szczególny czas, który możemy nazwać przede wszystkim czasem łaski, czyli szczególnej szansy, żeby dostać się do nieba, żeby być zbawionym, pojednać się z Bogiem. Właśnie tego dokonał Jezus.
Zbawionym, czyli uratowanym, tak?
Dokładnie.
Mhm. Czyli to głosił. A co on o sobie mówił? Kogo siebie przedstawiał? Czy mógłbyś na podstawie Biblii powiedzieć, tak? I właśnie w tym kontekście też broni, tak? Proszę bardzo.
To może spowodować duże zaskoczenie, ponieważ Jezus wbrew pozorom w Biblii i w Ewangeliach nie przedstawia się jako miły facet.
Albo nie tylko, że miły facet.
Tak, no niewątpliwie jest osobą najbardziej kochającą we wszechświecie i udowodnił to poprzez to, że oddał swoje życie, żeby każdy, kto uwierzy w Niego, kto przyzna się do Niego i zawoła do Niego, podejmie tą najważniejszą decyzję życia, opowiedzenia się za Nim, będzie zbawiony, uratowany na wieki.
Jak to napisane w Biblii, nie zginie, ale będzie żył, tak?
Dokładnie.
Każdy, kto uwierzy w niego.
Więc niewątpliwie jest Synem Bożym, jest emanacją miłości i łaski w tym czasie, który ogłosił, bo to było główne jego przesłanie, kiedy po raz pierwszy wystąpił w swoim rodzinnym mieście, ogłosił czas łaski od Pana.
Tak. Mhm.
Ale trzeba dodać, że jest również sprawiedliwy. Ten czas łaski zakończy się i o tym mówi druga część przerwanego fragmentu, który cytował Jezus wówczas w Nazarecie, kiedy po raz pierwszy wystąpił. Ta niedokończona fraza mówi o sprawiedliwości. Ten czas sprawiedliwości nastąpi w momencie, kiedy powróci powtórnie.
Mhm. Jak rozumiesz tą sprawiedliwość? Co to znaczy?
Kiedy powróci powtórnie, przyjdzie przede wszystkim jako sędzia.
Bo to jest... Tak, co się stanie?
Po drugie, przyjdzie po to, aby wymierzyć sprawiedliwość, żeby, można powiedzieć wprost, unicestwić swoich przeciwników.
Właśnie, rozprawić się z przeciwnikami, tak?
Sam zresztą zacytuję może, żeby nie być gołosłownym, bo może to niektórych szokować, ale sięgnijmy do źródła.
Tak, bo... Mhm.
W jaki sposób Jezus przedstawia się sam? Na początek, ku zaskoczeniu, ze Starego Testamentu, z Księgi Jozuego. Otóż pewnego dnia Jozue spotkał tajemniczą postać. Jest to Księga Jozuego, proszę sprawdzić sobie w domu, 5 rozdział od 13 wiersza. Pewnego razu, gdy Jozue przebywał pod Jerychem, zobaczył nagle przed sobą jakąś postać.
Trzymała w ręce dobyty z pochwy miecz. Jozue podszedł i zapytał: po czyjej jesteś stronie, naszej czy naszych nieprzyjaciół? A on odpowiedział: ani po waszej, ani po waszych nieprzyjaciół. Jestem dowódcą wojsk Pana i właśnie przyszedłem. Wtedy Jozue upadł na twarz, pokłonił się mu i zapytał: co mój Pan rozkazuje swojemu słudze? Zdejmij z nóg sandały, odpowiedział dowódca wojsk Pana. Miejsce, na którym stoisz, jest bowiem święte. I Jozue wykonał jego polecenie. Otóż ze względu na ten opis, którym przedstawia się Jezus jako wódz wojsk Pana, a dalej poleca Jozuemu zrobić dokładnie to, co polecił zrobić wcześniej Mojżeszowi, kiedy po raz pierwszy mu się objawił w krzewie ognistym. Przypominacie sobie Państwo, dokładnie użył tego samego polecenia. Zdejm sandały, bo miejsce, na którym stoisz, jest święte. Jozue dokładnie zrozumiał. I podobnie zresztą jak Mojżesz. Takie polecenie mógł wydać tylko Bóg. Takiego polecenia nie mógł wydać żaden anioł, bo nigdy żaden anioł nie zażądał dla siebie czci. Wręcz przeciwnie. Kiedy anioł zjawił się Janowi w objawieniu, w Apokalipsie, kiedy Jan przejęty tym jego zjawieniem chciał oddać mu pokłon, anioł natychmiast go powstrzymał.
To mówi.
Powiedział: co robisz? Bogu oddaj pokłon. Hołd, cześć, pokłon, chwała należne są wyłącznie, jedynie samemu Bogu. Więc Jezus, który tutaj pod postacią przedstawiający się jako wódz wojsk, dokładnie polecił należną cześć Bogu, oddanie Jozuemu należnej czci Bogu.
I tu się przedstawia jako wódz wojska, tak?
Tak.
Czyli siły zbrojnej, że tak powiem. To ma wspólnego coś nie tylko z pokojem, ale z walką, tak?
Dokładnie tak. Drugie, tych fragmentów oczywiście jest więcej, gdzie możemy podobny wniosek wyciągnąć, ale drugi fragment pochodzi tym razem z ostatniej księgi Biblii, Z objawienia Jana, czyli Apokalipsy, 19 rozdział, od 11 wiersza i później od 13 do 16. Czytam troszkę dłuższy fragment, ale konieczny do przytoczenia. Jezus przedstawia siebie, tą wizję Janowi, jednemu z uczniów Jezusa, ewangeliście zresztą. Zobaczyłem, pisze Jan, zobaczyłem otwarte niebo. Stał tam biały koń. Siedział na nim ten, którego imię brzmi Wierny i Prawdziwy, bo sprawiedliwie sądzi i sprawiedliwie walczy. Jego oczy przypominały płomień ognia i tak dalej. Od 13 dalej. Ubrany był w szatę skąpaną we krwi, a na imię miał Słowo Boga. Podążały za nim zastępy nieba, na białych koniach, ubrane w czysty biały bisior. Z jego ust wychodził ostry miecz. To nim podbije narody. Sam żelaznym berłem będzie nimi rządził. Osobiście też wygniecie w tłoczni wino płomiennego gniewu wszechmogącego Boga. Na szacie oraz na biodrze wypisany miał tytuł Król Królów i Pan Panów. Większość chrześcijan, wydaje się, przechodzi nad tym tekstem do porządku dziennego bez wyciągania wniosków. Tutaj Jezus znowu przedstawiony jest jako wojownik na białym koniu. Na białym koniu zasadniczo zawsze prezentował się wódz głównodowodzący wojska. I tutaj Jezus dokładnie również w tej samej roli wystąpi na końcu czasów, przy powtórnym swoim przyjściu. Charakterystyczne jest, że jego biała szata, która przedstawia niewinność, czystość, świętość, skąpana jest we krwi. To znaczy, że Jezus sam, tak zresztą jak opisowo później mówi, sam wymierzy Boży należny gniew, dokona sprawiedliwości. Więc to tyle między innymi obrazów albo prezentacji Jezusa w Biblii. Oprócz tego, że jest Bogiem kochającym Pełnym łaski i miłosierdzia, jest sprawiedliwy i jest tym, który dokona osądu i wyciągnie konsekwencje z wszelkich zachowań, decyzji, postępowań ludzkich w historii ludzi indywidualnie i też całych narodów.
W tej części, to jakby nie doczytałaś, to jest objawienia, dalej jest opisany, że królowie i książęta polegną, tak, że tam będą usłany, cały obszar będzie trupami, tak, że te ptaki powietrzne będą mogły jeść, tak, czyli po prostu te ludzie nie zginą, po prostu zginą, tak, zostaną tam zabici, tak, w tej walce, w wojnie, tak.
Tak. Tak dokładnie.
Mhm. Ja tak to uzupełniam, dlatego że czytamy Ewangelię, gdzie Jezus właśnie jest barankiem, tak? Jest tym, który nie otworzy swoich ust i jest taki pełen pokory, właśnie tej miłości, o której mówiłeś. A natomiast objawienie przedstawia troszkę innego Jezusa. Myślę właśnie, że to trzeba, chyba nieznajomość objawienia sprawia, że zatrzymy się tylko na Ewangeliach, na listach, natomiast w objawieniu Jana jest ten inny, jakby pełniejszy, znaczy dopełnienie obrazu Jezusa, prawda?
Tak, są dwa w Biblii zasadnicze symbole Jezusa. Jednym jest baranek, ten pokorny baranek, który sam zdecydował oddać swoje życie za nas, a drugim zasadniczym symbolem jest lew, nazywany lwem z pokolenia Judy.
Mhm. Mhm, no tak. Mhm.
Ten drugi obraz przed chwilą właśnie tego dotyczy, tego opisu.
Mhm. Dobrze. No to w takim razie, jak już opisaliśmy, <laughs> kim jest Jezus, jak się przedstawia, co głosił, no to wróćmy w takim razie do tej broni, od której zaczęliśmy program, wzmiankując o tym. I powiedz mi w takim razie, czy wierzący, tak, przyznający się do Jezusa, mają prawo mieć broń, czy powinni mieć broń, czy jest to coś niestosownego? Wyjaśnij tą sprawę naszym widzom.
Jestem przekonany, że przede wszystkim uczniowie Jezusa w pierwszym rzędzie powinni posiadać broń. Dlaczego? Otóż dlatego, znowu może być to dla Państwa zaskoczenie, że polecenie kupna broni dał sam Jezus swoim uczniom.
Mhm.
Gdzie to znajdujemy? Ewangelii według Łukasza, 22 rozdział, 36 wiersz. Już czytamy. Wspomniałem o tym ostatnio, wywołało to zdziwienie u niektórych, więc przeczytam. Jest to, tak jak zapowiedziałem, jest to sytuacja po zdradzie Jezusa przez Judasza w momencie jego pojmania. Jezus mówi do uczniów: teraz jednak Powiedział, kto ma torbę lub sakiewkę, niech ją weźmie. Wcześniej, w odróżnieniu od tego polecenia, nie polecał im zabierać niczego.
Gdy wysyłał 72.
Tak, ich na głoszenie Ewangelii. Teraz jednak poleca zabrać. Wcześniej on troszczył się bezpośrednio o zaspokojenie ich potrzeb. Teraz wie, że odejdzie, że rozpoczyna się trudny czas. Kto ma torbę, sakiewkę, niech ją weźmie. Kto nie ma miecza, niech sprzeda płaszcz, a go kupi. Kto nie ma miecza, niech go kupi. Wbrew pozorom to polecenie nie jest wcale sprzeczne z całym przesłaniem Biblii, ponieważ Biblia tak naprawdę na pewno nie jest pacyfistyczna i jest pewne, że Jezus nie jest pacyfistą. Nie był i nie jest pacyfistą. Stąd to oczywiste polecenie do tego, żeby jego uczniowie kupili broń, ponieważ jego uczniowie, jeżeli są prawdziwymi uczniami, na pewno na całym świecie są praworządnymi obywatelami swoich krajów, swoich państw. A jako tacy praworządni obywatele w sposób naturalny powinni posiadać prawo do posiadania broni.
To skąd ten jakby sposób myślenia w Polsce, że powinniśmy nie mieć broni? Czy to nie wynika po prostu z naszej historii też trochę? Że nas po prostu...
Myślę, że są dwa źródła. Po pierwsze to komuniści jako system represyjny, totalitarny rozbroił swoich obywateli. Bo tak jak w folwarku zwierzęcym przedstawiono obrazowo, w komunizmie są teoretycznie wszyscy równi, ale w praktyce są równi i równiejsi. Prawo do posiadania broni w komunizmie mają tylko ci równiejsi, więc kasta rządząca.
A cały...
Nic nowego pod słońcem. Resztę narodu została skutecznie rozbrojona.
Rozbroj.
W Polsce dokładnie dokonało się to zaraz po II wojnie światowej. Odebrano wszelką broń, którą obywatele posiadali za posiadanie broni w rozumieniu prawa, zresztą jakby nie było do dnia dzisiejszego, grożą surowe kary.
W tamtym czasie.
Po wojnie one były bardzo surowe.
Nielegalna oczywiście. Czy na całym świecie rzeczywiście nikt nie ma broni? To tylko u nas tak wygląda. Przecież są kraje, gdzie to jest normalna praktyka, że obywatele posiadają broń w domu.
Różnie bywa w różnych krajach. W krajach prawdziwie wolnych, prawdziwej demokracji, poszanowania praw obywatelskich jest znacznie większy procent obywateli, którzy posiadają broń.
Mhm.
Oczywiście takim krajem czołowym tutaj są oczywiście Stany Zjednoczone Ameryki, gdzie obywatele wprowadzili do konstytucji specjalnie drugą poprawkę, która daje powszechne prawo do posiadania broni, więc tylko ten, kto jest zdrowy na umyśle, nie ma zakazu posiadania, ma naturalne prawo do posiadania broni, ponieważ Konstytucja Stanów Zjednoczonych była tworzona w oparciu właśnie o Biblię.
Mhm. Mhm. Mhm.
Twórcy Konstytucji Stanów Zjednoczonych wyciągnęli prosty wniosek. To Bóg dał nam prawo do posiadania broni i do obrony, prawda, w konsekwencji do posiadania broni.
I do obrony po prostu, tak? Mhm.
Więc zagwarantowano to również w Konstytucji. I to prawo i posiadana broń przez Amerykanów jest również elementem, który zabezpiecza naród i społeczeństwo przed ewentualnością opresyjnego rządu.
Mhm.
To jest ten bezpiecznik, prawda?
Co jeszcze właśnie?
Proste uzasadnienie, dlaczego broń?
Mhm. Tak.
Ponieważ na świecie nie brakuje złych ludzi, a wojny, niepokoje i zamieszki wybuchają z bardzo różnych powodów. Po pierwsze ekspansjonistycznych poszczególnych imperiów, z powodów narodowościowych, rasistowskich, z powodów religijnych, albo tak jak obecnie w Stanach Zjednoczonych, z powodu ideowych.
Mhm.
Zamieszki, z którymi mamy do czynienia w Stanach Zjednoczonych obecnie, po części również w Europie Zachodniej, ich podłożem nie jest kwestia rasistowska. Podłożem jest naprawdę kwestia ideowa. To wojująca Antifa, czyli tak naprawdę komuniści.
stosujący metody faszystowskie starają się zakłócić istniejący porządek społeczny, a tak naprawdę po prostu zniszczyć Amerykę, jaką znaliśmy dotychczas.
Mhm. No to wróćmy do tej broni jeszcze właśnie, bo gdzieś popłynąłeś w bok troszkę.
Ale to na marginesie. Niestety Polacy są jednym z najbardziej rozbrojonych społeczeństw na świecie. No i tutaj jest automatycznie w kwestii prawa do posiadania broni sprawdzian władzy. To, w jaki sposób władza, rząd reguluje właśnie prawo do posiadania broni, sprawdza się, jaką naprawdę władza ma intencję.
Mhm.
Sprawdza się uczciwość władzy w stosunku do obywateli. To jest bardzo praktyczny, prosty sprawdzian stosunku władzy i zaufania do własnych obywateli.
Mhm. Obywateli. Mhm. Mówiłeś coś o Czechach przed programem.
Tak, Czesi w odróżnieniu od Polski idą drogą, są zamiary wprowadzenia, uregulowania tej kwestii konstytucyjnie.
Jakieś zmiany są w tej sprawie wcześniej?
Zamierzają to prawo wprowadzić do konstytucji.
Mhm.
Niestety z niepokojem obserwujemy w Polsce, mówię to bardzo zawiedziony, bo przecież swego czasu głosowaliśmy na Prawo i Sprawiedliwość. Nasz rząd obecnie idzie zupełnie w odwrotnym kierunku, przynajmniej takie widać obecnie poczynania.
Czyli podobnie chcą rozbroić cały naród, tak jak było to na przykład po wojnie.
Naród już jest rozbrojony, to jest tylko kwestia, jest jeszcze prawo nieregulowane, można kupić broń czarnoprochową, no ale to jest pewna ograniczona forma.
Rozbrojony. Dobrze. I dalej wracamy do tego, po co ta broń nam jest potrzebna?
Po to,
Przecież nikt nie będzie biegał po ulicy i strzelał do kogoś, tylko rozumiem, że jest w konkretnych przypadkach potrzebna.
żeby obronić samego siebie i najbliższych.
Mhm.
Wyobraźcie sobie Państwo sytuację, jaka dzisiaj dzieje się na ulicach niektórych miast amerykańskich, że ktoś, tłum zdziczały, poddany emocjom, przychodzi pod wasz dom, pod wasz biznes, sklep i zaczyna go atakować. Co wtedy Państwo zrobicie? W jaki sposób
Przepłoszyć się chociaż.
będziemy mogli się obronić w takiej sytuacji. Bardzo proste, pragmatyczne dylematy, które są do rozwiązania w ramach przygotowania do czasów trudnych. Warto o tym pomyśleć.
Właśnie, bo to ciągle mówimy o tym w kontekście trudnych czasów.
Dzięki Bogu w Polsce mamy spokojnie, póki co na razie jest bezpiecznie. Zasadniczo, bo przecież nie wszędzie.
Czy wyczerpaliśmy jakoś temat, czy chciałbyś jeszcze coś powiedzieć?
Wydaje mi się, że tak.
W takim razie dziękujemy Państwu serdecznie i zapraszamy na kolejny odcinek.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia.